Tutaj siedzą małe człowieki.
Mhm.
One mają tam dużo, dużo jabłek. I one biorą te jabłka i tak cisną, i cisną, i cisną, i cisną, i cisną. A skutkiem tego jest po prostu to, że tutaj się wylewa. Potem jak już się nie wylewa, to one idą na przerwę. Śpią, śpią, śpią. A jak, jak zaczynasz naciskać guzik, to one mają taki alarm, taki no i podchodzą i cisną, i cisną, i cisną, i cisną, i cisną. I znowu idą spać. I potem i cisną, i cisną, i cisną, i cisną, i spać. Cisną, cisną, cisną.
A kiedy ta schizofrenia się skończy?
Nie no, żart. Żart. Mm, pozdrawiam!
Masz może gumę do żucia?
A może w tamtej szufladzie?
Co się... Bo musisz wziąć.
No weź, że... Bo ci zostanie mniej życia niż jeden komar. Tak będziesz mówił. A czekajcie, jeden rok to ile komarów? Tworzymy nową jednostkę, proszę państwa.
Dwie najlepiej.
Dziękuję wam bardzo za obecność na naszej dzisiejszej transmisji wideo. Postaramy się jutro zrobić o tej samej porze. No chyba że w pracy zostanę dłużej, to wtedy nie. Zobaczymy.
Cześć! Pozdrawiam!
Pozdrowienia z Łodzi przesyłają Harazińscy.
Gorące buziaki. Gorące buziaki. Wodnijmy im. On nadal jest dziwny. I za... Wiecie, że on ma dwadzieścia pięć lat?
dwadzieścia cztery.
Przestań.
Hej Qumpela. Jakby nie wiem, coś tutaj poszło nie tak, ale są dobre i tak.
Ej, weź, bo babcia może to ogląda.
No.
Nie mówi się, że coś jest niedobre. Nie no, w sumie chyba babcia tego nie ogląda.
Twoje pączki też nie były.
Dobrze, Piotrek, nie bądź śpiesz.
Wezmę i normalnie odetnę ten głupi łeb. Teraz sam se siedź przy pączkach i sam zrób, jak zrobisz lepsze. A nie.
No ja bym na pewno dałbym mniej nadzienia, bo to się po prostu wylewa po rękach.
Mówiłem.
Czy ja nie rozumiem?
Moja mama napisała, ale Piotrek pięknie wygląda w tej koszulce na walentynki.
O, dziękuję. Dziękuję. A Izabela, co robisz w walentynki? Może gdzieś tam skoczymy?
Stary zbeniec, stary zboniec. Odetnę ten głupi łeb. No.
Ja zrobię coś do edita, okej? Tylko musi być fokus na mnie.
No, już.
I musi donate zniknąć za chwilkę.
Dobrze, już. Dziękujemy panu, pani woźnej, dziękujemy.
Wiecie, co robić.
Okay.
A? To będzie Piotr Ogrodnik.
Dobrze, już, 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 dziękujemy. Dziękujemy. Nie jestem zainteresowani pan, zainteresowany pan, pana usługami. A! Ja ci zaraz... Ej, uważaj!
Tu jest woda. <laughs>
Co za typ, no nie no. Chcę taką woźną w szkole. <laughs> O, nie chcielibyście. Nie rób.
Dobra, ostatnia poza kucharz. To tutaj będziecie musieli coś dorobić. Słuchajcie.
Liliowa bluza każdemu się spodoba. Tylko nie wiem, czy zdążę przyjść na walentynki, bo jest piątek, także... E, co może innego? Hmm. To zależy, wiecie, no nie znamy tego chłopaka.
Jezus.
Ja na...
Haraziński wpłacił tysiąc pln. Wyjdziesz za mnie, kochanie?
Tak! Oczywiście! Dziękuję! Boże, jaki romantyczny gest. A gdzie masz pierścionek?
Tak.
I Piotrek też nie zna żadnej, także dziękuję wam, kochani, bardzo za to, że byście dzisiaj na live'ie.
Fajna taka z ciebie jest.
Czekaj.
Szansę znów dostałam.
Zamknij, zamknij buzię. Zamknij.
Ale my nagramy szybciej, bo Kasper nie potrzebuje sztucznego przy...
No, dla osób urodzonych w listopadzie to mogą się domyślać, z jakiej okazji byli.
Hmm.
Jezus Maria.
Piotrek.
Tak?
Wojtek jest z listopada.
O, faktycznie. Zapomniałem.
I widziałem Kaspera przy Swarowskim, ale uciekł. Akurat oglądałem pierścionki.
Miałem, miałem, miałem tam wejść do Swarowskiego.
Przepraszam, co jest takiego psycho oglądać pierścionki? Nie można sobie oglądać pierścionków?
You know what I mean.
Bo Dormut jest, bo Dormut jest wściekły, zostaw go. Qumpela jest chyba jakąś celebrytką tutaj. Witamy cię, Qumpela.
No, naprawdę.
Polka.
Qumpela pod shotami z live'ów na YouTubie ma pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń. pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń na YouTubie to jest naprawdę ciężko, a Qumpela naprawdę bardzo w sumie starała się nad tym, żeby te fajne, żeby fajne były te szoty. To ułatwia. Także napisaliśmy wam, jak to napisać.
O, o.
Dzięki Tomi za trzy złote. Lubię wasze zdjęcia, dlatego to zdjęcie zatrzymuję. Ja na przykład żałuję, że przesunąłem w lewo.
Że...
Czy tam w prawo, nie wiem gdzie to się przesuwa.
Myślę, że warto spróbować i wysłać.
Ile ja mam S S z tego live'a? No Piotrek coś, Piotrkowi coś odbija, a za to ja mam jakieś dziwne humorki.
Jesteś aresztowany. Masz prawo żądać adwokata.
<laughs> Żądam adwokata.
Masz prawo zachować milczenie. Resztę praw masz w kodeksie praw. W kodeksie karnym.
Ale mogę, mogę, mogę dostać kodeks?
Na własną rękę musisz sobie kupić. Tylko że ręce masz związane. Za chwilkę się przekieruję.